Siemka, ja jestem Adacho i witam was w ostatnim odcinku tego minicyklu na moim kanale, w którym omawiam dziesięć dziur w fabule w każdej poszczególnej serii Dragon Balla. I dziwne, że zaczęliśmy w sumie od dupy strony, ze względu na to, że pierwszy odcinek to był odcinek dotyczący serii Dragon Balla G T, potem zajęliśmy się Dragon Ballem Super, później Dragon Ballem Z i ostatnia seria, która mi została, to klasyczny Dragon Ball. I nie będę omawiał Super Dragon Ball Heroes z wiadomych przyczyn, nie pytajcie o to. I wiecie co? Tak jak w przypadku poprzednich serii, myślę, że można było znaleźć prawdziwe dziury w fabule, czyli sytuację, w której manga, można powiedzieć, zaprzeczała sama sobie, prawda? W przypadku klasycznego Dragon Balla raczej nazwałbym to niekonsekwencjami, albo sytuacjami, albo sytuacjami, które trochę trudniej wytłumaczyć. W klasycznym Dragon Ballu nie było aż takich dziur w fabule czarno na białym, więc nie chciałem nazywać tego odcinka, gdybym na przykład ten odcinek nagrywał po prostu, to nie nazwałbym go dziesięć dziur w fabule, ale ze względu na to, że jest to kontynuacja jakby tych ostatnich odcinków, to po prostu nazwa, tytuł tego filmu jest jaki jest, ale umówmy się, że są to bardziej niekonsekwencje w fabule niż jakieś perfidne dziury w fabule. I jeszcze będąc w temacie klasycznego Dragon Balla, zapraszam was na dzisiejszego streama na godzinę dwudziestą. Goku i Piccolo Junior pokazali się w Dokkanie, także fanów Dokkana zapraszam na Samony na żywo. Dziś o godzinie dwudziestej, jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam. Chyba że nie jesteście fanami gier na telefon, to wtedy to rozumiem. Ale jeśli jesteście fanami gier w ogóle, na przykład na komputer albo na jakąkolwiek konsolę, to może jeszcze tuż jako ostatnią rzecz, którą chciałem powiedzieć przed rozpoczęciem tej listy, zainteresuje was to, co mam do powiedzenia na temat strony eneba kropka com, czyli sponsora mojego kanału. W opisie mojego filmu widnieją linki do eneba kropka com, miejsca, w którym znajdziecie ponad dziesięć tysięcy produktów cyfrowych i nieustannie rozwijającą się bibliotekę gier. Wszystkie oferty na Enebie łączy jedno: są w niespotykanie niskich cenach. Oprócz tysięcy tytułów znajdziecie tu również karty podarunkowe, programy komputerowe, przeróżne subskrypcje czy doładowania do gier i platform, takich jak PlayStation, Xbox czy Nintendo. Zakupy na Enebie są niezwykle łatwe i przede wszystkim bezpieczne, a realizacja zamówienia następuje błyskawicznie. Oczywiście i fani Dragon Balla znajdą coś dla siebie. Oprócz starszych tytułów takich jak Xenoverse czy Kakarot znajdziecie również najnowszą grę z uniwersum D B, The Breakers. Zachęcam do zapoznania się z ofertą poprzez kliknięcie w link w opisie mojego filmu. Dzięki wielkie za uwagę, oddaję głos do studia. Tak jak powiedziałem na początku tego filmu, niektóre z punktów w tej liście są albo większymi niekonsekwencjami, albo po prostu niekonsekwencjami wynikającymi z różnic między anime a mangą, ale pierwszy punkt, który chciałem od razu mieć z głowy ze względu na to, że wydaje mi się, że jest to jedna z najbardziej popularnych rzeczy, na pewno ta, o której ja wiedziałem, jest to rzecz, która już była obecna w mandze, która nie zgadzała się w mandze, ze względu na to, że każdy fan Dragon Balla wie, że smocze kule, przynajmniej ziemskie, w sumie dobrze, że zaznaczyłem, że ziemskie, bo w innych przypadkach może nie do końca tak być, ale są po życzeniu aktywne dopiero po roku, prawda? Chyba że na przykład mamy do wypowiedzenia trzy życzenia, a wypowiemy tylko jedno, Shenlong odleci. Generalnie jedno życzenie na początku klasycznego Dragon Balla to było wszystko, co można było powiedzieć do smoka i smocze kule były aktywne dopiero po roku.
Ale w przypadku pierwszego życzenia, a w zasadzie okresu od pierwszego życzenia, czyli życzenia o majteczki, które wypowiedział Oolong, do momentu, w którym w sadze czerwonej wstęgi kule były już aktywne, można było je znaleźć na radarze i czerwona wstęga już ich szukała, minęło niecałe osiem miesięcy. Wydarzenia w zamku Pilafa miały miejsce pod koniec roku siedemset, w zasadzie tamtego wieku, siedemset czterdziestego dziewiątego, dokładnie we wrześniu, a smocze kule były już aktywne w kwietniu następnego siedemset pięćdziesiątego roku. Minęło niecałe osiem miesięcy, więc smocze kule powinny być nieaktywne jeszcze przez cztery miesiące. <laughs> Jest to dość śmieszna sprawa ze względu na to, że wtedy, w tamtym momencie, manga Dragon Balla tak naprawdę kręciła się wokół smoczych kul i taka dziura w fabule powstała praktycznie odnośnie najbardziej znanej zasady, jaka się ich tyczy. Punkt drugi tej listy możemy nazwać niekonsekwencją, jeśli porównujemy wydarzenia z mangi i anime. Tych wydarzeń w mandze nie było, są one ekskluzywne dla anime, albo jak się tu mówi, używając takiego brzydszego określenia, filler. W czterdziestym drugim odcinku anime klasycznego Dragon Balla burmistrz wioski zaleca Ósemkowi, żeby ten został w wiosce, ze względu na to, że Ósemek okazało się, że jest przyjaznym androidem, ale okazuje się, że Ósemek w środku ma bombę i uważa, że nie jest to bezpieczne, żeby android z bombą zostawiał wśród ludzi. Ale okazuje się, że jest możliwe, żeby usunąć ten mechanizm samozniszczenia, albo generalnie wyciągnąć jego bombę z jego ciała. I w tym celu Ósemek razem z Goku udają się do doktora Frappe, który jak się okazuje jest twórcą androida ósmego, ale rozdział trzysta sześćdziesiąty siódmy, a w zasadzie grafika, którą wam teraz pokazuję, no jakby sugeruje, że tutaj <laughs> sprawa dotycząca tego, kto jest twórcą androida ósmego jest raczej prosta i jest to nie kto inny jak doktor Giro, który tworzył na początku różne androidy. Android ósmy był jego kolejnym dziełem, ale okazało się, że jest zbyt łagodny, więc jak zostało to tam nazwane, jest zbyt, jest totalną porażką. I potem dalej Giro tworzył androidy i numery prowadziły aż do numeru szesnastego, siedemnastego i osiemnastego, który widzieliśmy w anime, dziewiętnastego, który również widzieliśmy i dwudziestego, którym w sumie był sam doktor Giro. Ale to nie zmienia faktu, że doktor Frappe mógł sobie tam istnieć, może, jeśli bierzemy pod uwagę wydarzenia z anime, ale na pewno nie stworzył Androida ósmego. Kolejna rzecz może zostać wytłumaczona, ale przejdę do tego za chwilę, dobrze? W trzydziestym trzecim odcinku anime Dragon Balla pustelnik, żółwi pustelnik, czyli mistrz Roshi, opowiada legendę o tym, jak to kiedyś na Ziemi istniała jedna super smocza kula, a w zasadzie w ogóle smocza kula, nie super smocza kula, jesteśmy w klasycznym Dragon Ballu, nie w Dragon Ballu Super. No ale była ona większa, także w sumie była trochę super. Była ona darem od bogów i jak się okazało później, ludzie stali się zbyt chciwi i rozpoczęli wojnę o tę smoczą kulę, więc bogowie podzielili ją na siedem mniejszych oddzielnych kul. To wyjaśnienie nigdy się w mandze nie pojawiło, mało tego. W sto sześćdziesiątym drugim rozdziale mangi Karin mówi, że Bóg stworzył smocze kule. Nie mówi o jednej, mówi o wielu smoczych kulach i to wytłumaczenie również pojawiło się w anime, także anime przedstawiło na początku jedną wersję, a potem przedstawiło drugą wersję, w ogóle zapominając o tej legendzie, ale tak jak mówię, może zostać to wytłumaczone w taki sposób, że po pierwsze, to było tylko legenda, w naszym świecie też są legendy, które no, raczej nie są w stu procentach prawdziwe, więc Roshi mógł po prostu opowiedzieć legendę, która miała trochę prawdy, ponieważ faktycznie istnieją smocze kule, ale nigdy nie było sytuacji, żeby była ona po prostu pojedyncza. No a druga opcja jest taka, że Roshi mógł po prostu to zmyślić. Także jest to możliwe do wytłumaczenia, aczkolwiek biorąc pod uwagę jakby fakty, które padły w anime, czarno na białym, są to dwa różne wytłumaczenia, które trochę się wykluczają, a w zasadzie bardzo się wykluczają. Dlatego mówiłem, bardziej to są niekonsekwencje niż dziury w fabule. No, za kolejny punkt możecie mnie zabić, jeśli nazwę to dziurą w fabule, ponieważ <laughs> albo po prostu powiecie, że nie mam poczucia humoru. Mam poczucie humoru i od razu uprzedzam, że następny punkt nie powinien być brany na poważnie, ze względu na to, że w gruncie rzeczy, gdyby był brany na poważnie, faktycznie stworzyłby dziurę w fabule, ze względu na to, że było wielokrotnie mówione, że Saiyanie nie są w stanie przeżyć w przestrzeni kosmicznej. I nawet w Dragon Ballu Super mieliśmy sytuację, w której, może nie będę rzucał wielkich spoilerów, także nie musicie tutaj wyciszać filmu, Goku i Vegeta byli na, plan, na granicy atmosfery i Vegeta powiedział: stój, jeśli pojedziemy dalej, będziemy już w outer space, czyli w tym jakby kosmosie, poza atmosferą i umrzemy. Więc jest to potwierdzenie tego, że gdyby Goku i Vegeta byli po prostu w kosmosie, umarliby, nie mogliby na przykład wstrzymać oddechu, czy, czy coś tam, albo by zamarzli, albo by umarli, albo nie wiem, ciśnienie by ich rozwaliło. Tak czy siak, Saiyanie nie są w stanie przeżyć w próżni. Chyba że mówimy o małym Goku, który używając długo krótka na początku klasycznego Dragon Balla przeniósł gang królika na księżyc. Wiem, że to był tylko gag. Nawet w mandze jest taka kwestia właśnie w tej scenie, kiedy Bulma pyta Goku, gdzie on ich zaniósł, to Goku mówi: nie znasz tej historii, jakby tej legendy? W japońskiej kulturze jest legenda o króliku na księżycu, także jest po prostu to w stu procentach gag, ale mówię, jeśli mielibyśmy brać pod uwagę to jako wydarzenie, powiedzmy kanoniczne, które miało miejsce i aplikować do tego Dragon Ballową logikę, to Goku powinien umrzeć. Kurwa, gang królika w sumie też. No dobrze, dobrze, jak to was nie satysfakcjonuje, to przejdźmy do kolejnego punktu, w którym czarno na białym, dosłownie, bo mowa o mandze, czarno na białym jest tutaj duża niekonsekwencja, ze względu na to, że w pierwszej sadze Dragon Balla, kiedy Goku po raz pierwszy praktycznie przy naszych przyjaciołach, w zasadzie przy jego przyjaciołach, przy naszych bohaterach, przetransformował się w Ozaru, w zamku Pilafa, mieliśmy panel, w którym zostało pokazane, że Goku jest gigantyczny, jest gargantuiczny, małpa jest praktycznie wielkości zamku, w którym się znajduje. Parę paneli później okazuje się, że nie taki małpiszon straszny, jak go rysuje Toriyama, ze względu na to, że małpa okazało się, że jest mniej więcej trzy razy większa od Yamchy, także wiele razy padało pytanie, gdzie są poziomy mocy w Dragon Ballu. Ja się pytam, gdzie jest skala w Dragon Ballu. W dziewiętnastym odcinku anime Dragon Ball, bo o nim tutaj cały czas mówimy, <laughs> Krillin i Goku przed swoim pierwszym Tenkaichi Budokai rejestrują się dzień przed turniejem, wieczorem. I tej sceny w mandze nie było. W mandze rejestracja miała miejsce następnego dnia, w dniu turnieju, rano, przed wejściem na teren turnieju. I co ciekawe, w anime, w tym samym odcinku, ta scena została powtórzona. Czyli w anime w jednym odcinku Goku i Krillin byli rejestrowani na turniej dwa razy. Raz wieczorem i następnego dnia rano. I okej, powiem o tym kolejny raz, bo to <laughs> może wydawać się dziwne, dlaczego raz się zarejestrowali i potem musieli drugi raz się rejestrować. Przecież to nie jest, nie wiem, to nie jest urząd w Polsce, że trzeba stać w jednej kolejce, w której idzie się do drugiej kolejki, albo jak na przykład quest w D L C Krew i Wino w Wiedźminie, jak się załatwia te sprawy w banku. W jednym okienku wysyłają cię do drugiego, tam musisz mieć formularz, więc idziesz do trzeciego. Nie, jakby <laughs> jeśli spojrzymy na to z takiej perspektywy, to jest nawet dość realistyczne, że musieli się rejestrować dwa razy. Nawet powiedziałbym, że poszło im to jakoś podejrzanie szybko, no ale nie da się ukryć, że jeśli bierzemy pod uwagę, że rejestracja powinna być jedna, to było dość dziwne, że robili to dwa razy. Chyba że na przykład powiecie, że pierwsza rejestracja w anime to była ta wieczorem, a potem ran, rankiem na przykład przychodzili i, nie wiem, potwierdzali swoją obecność przy innym stoliku, przy innym stanowisku. Dobra, to wam się spodoba, ok? Ale uważajcie, usiądźcie. Bulma jednego dnia miała trzy różne kolory majtek. Nie żartuję. I to, to nie ja wymyślam te rzeczy, od razu wam mówię, zresztą to jest oczywiste, bo już o tym powiedziałem, że znalazłem te ciekawostki, znalazłem te niekonsekwencje, ja ich nie wymyślam, a ta mi się spodobała, więc stwierdziłem, że się nią z wami podzielę. Bulma jednego dnia miała trzy różne majtki, jakby wzory na majtkach, kolory majtek i nie było możliwe, żeby się przebrała, bo moglibyście powiedzieć, przecież to dziewczyna, ona po jednym pójściu do kibla już zmienia majtki. Nie, nie było tam takiej możliwości, to się wszystko działo jednego dnia, ona nawet nie zmieniła ubrań, to się wszystko działo jednego dnia. Na początku widzieliśmy scenę, w której Roshi zmienił się za pomocą tego zegarka, czy tam urządzenia Bulmy, żeby podejrzeć Bulmę i Bulma miała białe gacie, bo sikała. I widać, że te gacie zakłada z powrotem. O, o czym ja w ogóle mówię? Ale dobra, dajcie mi dokończyć. Przejdź, przejdźmy przez to szybko. Bulma sikała, nałożyła gacie, miała białe gacie, założyła spodnie, w sensie tam spódniczkę. Wszystko było ok. Polecieli tam robić dalej swoje, prawda? W pięćdziesiątym odcinku, bo białe gacie były w czterdziestym siódmym, w pięćdziesiątym odcinku, kiedy Goku, Bulma i Krillin wisieli nad magmą, bo to było w sumie w środku wulkanu, czyli to była jeszcze magma. Nieważne, tak czy siak, wisieli na tym długo krótku nad magmą, Krillin ściągnął jej spódniczkę i okazało się, że Bulma ma białe majtki, ale w truskawki! Skąd się te truskawki wzięły? W pięćdziesiątym drugim odcinku, czyli dwa odcinki później, i cała sytuacja, przypominam, że działa się jakby w jednym ciągu, nie było nocy i dnia i tak dalej. Bulma płynęła pod wodą i widzieliśmy, że ma czerwone majtki, czyli w sumie na początku miała białe, potem białe w truskawki, a potem czerwone. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś ofensywnie. Wszystkie dziewczyny, które oglądają ten film, wybaczcie mi ten żart, ale może to była sugestia, że Bulma wtedy dostała truskawkowe dni. Wiecie, na początku miała białe majtki, potem twórcy zasugerowali, że zaczęły jej się truskawkowe dni i na końcu miała już czerwone majtki.
Ciekawostka jest taka, że w tym samym odcinku padł sławny tekst z ust Krillana, yy, <laughs> chyba że to grupa Mirai po prostu tak przetłumaczyła, ale nie sądzę. I w tym samym odcinku był jeszcze Octopapa, czyli główny villain Adachoverse, oprócz Tikiego. Na dwudziestym drugim Tenkaichi Budokai jak Man Wolf, czyli człowiek wilkołak, nie wilkołak o człowiek, czy tam nie wilkołak, tylko człowiek wilk w sumie. Człowiek wilk, o tak mówmy. Człowiek wilk chciał zaatakować Jackiego Chuna, czyli Roshiego w przebraniu nożem, to speaker powiedział: hola hola, nie wolno używać zewnętrznych przedmiotów. No, chyba że jest się Jackie Chunem, bo parę paneli później Jackie Chun użył zewnętrznego przedmiotu, użył kości, którą wyrzucił poza ring, poza arenę i to sprowokowało człowieka wilka <laughs> do tego, żeby wyskoczyć poza arenę i tym samym Jackie Chun wygrał ten mecz. Ale w tym przypadku zostało to dozwolone. Aż mi się przypomniał turniej mocy i jak Zeno mówił, że to w sumie można, a tego nie można, bo mi się nie podoba. Także mówię, nie jest to do końca dziura w fabule, bo można to wytłumaczyć po prostu w taki sposób, że speaker był przekupiony, albo nie zauważył, albo zapomniał, albo był w szoku. Chłop był w szoku może. Okej, jeśli to nie była dla was duża niekonsekwencja, to to będzie po prostu dziwne. Ten Shinhan na tym samym Tenkaichi Budokai złamał Yamszy nogę. I to była lewa noga. Widać, jak Yamsha leży na ziemi, lewa noga jest wykręcona dosłownie jak lód Twister. I potem nawet widzieliśmy Yamszę, który chodzi o kulach i ma gips na tej nodze. Na nodze, przypominam, lewej. Jakiś czas później Yamsha miał <laughs> gips widoczny na prawej nodze. Może mu się pojebało, może ściągnął go na noc i założył na drugą nogę. A jeszcze, co jest dziwniejsze, w tym samym rozdziale parę paneli później idzie już bez żadnego gipsu. Także może udawał, może już dawno mu się noga wyleczyła i po prostu zakładał go, żeby nie musieć iść do roboty. Ale biorąc pod uwagę, że nie minęło aż tak dużo czasu między złamaniem a tamtą sytuacją, kiedy miał gips na drugiej nodze, to nie sądzę, żeby noga mu się zdążyła wyleczyć. Także po prostu zostało to źle narysowane. Odcinek sto czterdziesty czwarty anime, czyli praktycznie końcówka całego klasycznego Dragon Ballu. Bolu. Bola! Bola! Goku chciał strzelać w Piccolo Juniora Super Kamehame Hą, ale potem mu wybito ten pomysł z głowy ze względu na to, że jeśli chciał zabić Piccolo Juniora, to umarłby również Kami. I Goku mówi, no nie. I wtedy Krillin mówi, hej Goku, ale przecież możemy wskrzesić Kamiego smoczymi kulami. I Goku mówi, no tak, dzięki Krillin. I wystrzelił ten atak z chęcią zabicia Piccolo Juniora. Także Goku wygląda na to, że w tamtym momencie nie był świadomy tego, że jeśli zabije Piccolo Juniora, bo zamierzał to zrobić, i Kami umrze razem z nim, to smocze kule przestaną być aktywne, więc nie będą w stanie wskrzesić Kamiego. Chwilę później, dosłownie tego samego dnia w uniwersum, ale parę odcinków później, kiedy jest już po wszystkim i Kami próbuje zabić Piccolo, to Goku mu przeszkadza i mówi, halo, halo, co ty tutaj robisz? Na co Kami kłamie, mówiąc, że ej, ale jak go zabiję, to będziecie mogli mnie wskrzesić smoczymi kulami. I Goku wtedy już reaguje słowami, Czy to przystoi Bogu kłamać? Przecież smocze kule są twoim stworzeniem, więc jeśli umrzesz, to przypadkiem nie będzie tak, że smocze kule również nie będą aktywne? Więc jakimś dziwnym sposobem Goku nagle przez te cztery odcinki dowiedział się o tym połączeniu życia smoczych kuli Kamiego, mimo tego, że wcześniej z wielką chęcią chciał zabić Piccolo Juniora. I można na upartego to wytłumaczyć w taki sposób, że może Goku nie był pewien, ale po prostu przepytywał Kamiego, może się domyślił, może na przykład wyczuł, że Kami kłamie, mówiąc, że będzie mógł zostać wskrzeszony smoczymi kulami. No ale jeśli spojrzymy na to wszystko surowo, na papierze, na wydarzenia, które miały miejsce, na słowa, które padły i które padły później, jest to po prostu, no, no jak wygląda to po prostu na niekonsekwencje.
Dysia powiedziała, że dziesięć punktów to za mało, dlatego przygotowałem dla was jedenasty, o którym tak naprawdę zapomniałem powiedzieć. Podczas losowania numerów na Tenkaichi Budokai Krillin wylosował numer pierwszy, Bakterian wylosował numer drugi, ale później na rozpisce te numery zostały zamienione i Bakterian został przedstawiony z numerem jeden, a Krillin z dwójką.
Także mówię, te dziury w fabule to nawet nie są dziury w fabule w klasycznym Dragon Ballu, są to bardziej niekonsekwencje, jakieś takie delikatne niekonsekwencje, małe sytuacje, które powiedzmy trudniej wytłumaczyć niż jakieś zwykłe błędy. Tak czy siak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i że zostawicie lajka, jeśli tak. Tak jak mówię, ten mini cykl raczej już nie ma żadnego materiału, z którego mógłbym czerpać, bo tak jak mówię, nie będę robił dziur w fabule w Super Dragon Ball Heroes, bo to w ogóle mija się z celem. Ale na pewno na moim kanale będą jeszcze inne fajne filmy, chociażby druga część różnic między mangą a anime. To też mam zamiar zrobić, być może już w maju, także tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Życzę wam wspaniałej, bezpiecznej przede wszystkim i zdrowej majówki. Może być tak, że nie będzie filmów jednego albo dwóch, albo przez dwa dni, ok? Też chciałbym coś tam porobić, nie? Ok, tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Diana.